Kąkol i Boże Miłosierdzie. Szesnasta niedziela zwykła, rok A. Czytanie z Ewangelii Świętego Mateusza. Przedłożył im inną przypowieść. Królestwo niebieskie podobne jest do człowieka, który posiał dobre nasienie na swojej roli. Lecz gdy ludzie spali, przyszedł jego nieprzyjaciel, nasiał chwastu między pszenicę i odszedł. A gdy zboże wyrosło i wypuściło kłosy, wtedy pojawił się chwast. Słudzy gospodarza przyszli i zapytali go: Panie, czy nie posiałeś dobrego nasienia na swej roli? Skąd wziął się w niej chwast? Odpowiedział im: Nieprzyjazny człowiek to sprawił. Rzekli mu słudzy: Chcesz więc, żebyśmy poszli i zebrali go? A on im odrzekł: Nie, byście zbierając chwast, nie wyrwali z nim pszenicy. Pozwólcie obojgu róść aż do żniwa, a w czasie żniwa powiem żeńcom: zbierzcie najpierw chwast i powiążcie go w snopki na spalenie, pszenicę zaś zawieźcie do mego spichlerza. Pojęcie Królestwo Boże wywodzi się ze Starego Testamentu i oznacza królowanie, panowanie Boże w porządku fizycznym, etycznym, religijnym, jak i też terytorialnym. Specyficzna i oryginalna cecha starotestamentalnego rozumienia Królestwa Bożego polega na darmowym i łaskawym przymierzu Boga z narodem wybranym. Bóg, zawierając przymierze, wchodzi w dzieje ludzkości i przemienia je w historię zbawienia. Kościół założony przez Chrystusa jest realizacją obietnic danych narodowi wybranemu. Sobór Watykański drugi przypomina: tajemnica Kościoła Świętego ujawnia się w jego założeniu. Pan Jezus bowiem zapoczątkował Kościół swój, głosząc radosną nowinę, a mianowicie nadejścia Królestwa Bożego obiecanego od wieków w Piśmie. Wypełnił się czas i przybliżyło się Królestwo, a Królestwo to zajaśniało ludziom w słowie, czynach i w obecności Chrystusa. Królestwo Boże ma charakter doczesno-eschatologiczny, to znaczy zaczyna się w rzeczywistości doczesnej, ale jego pełnia ukaże się w czasach ostatecznych, eschatologicznych. Ma ono także charakter duchowo-widzialny, to znaczy, że istota Kościoła mieści się w sferze religijnej, duchowej. Jest sprawą sumienia, jednak duchowy charakter Królestwa domaga się uzewnętrznienia, wyznania wiary, które przybiera widzialną formę w Kościele. Kościół jest początkiem Królestwa Bożego. W tej perspektywie jawi się ono jako wspólnota, w której człowiek staje się uczestnikiem zbawiającego przymierza z Bogiem. Poprzez przypowieści Chrystus przybliża nam prawdę o Królestwie Bożym.
Królestwo Boże podobne jest do maleńkiego ziarnka gorczycy, z którego wyrasta wielki krzew, tak że ptaki zakładają gniazda w jego gałęziach. Co oznacza, że w rzeczywistości Królestwa Bożego tkwią olbrzymie możliwości rozwojowe. Królestwo Boże jest podobne do zaczynu, które wkłada się do ciasta, a on sprawia, że całe ciasto się zakwasza i przemienia. Królestwo Boże zawiera potężną moc, która jest w stanie gruntownie przemienić człowieka i wspólnotę ludzką na miarę Bożych oczekiwań. Zaś zacytowana na wstępie przypowieść o pszenicy i kąkolu mówi o obecności zła w Królestwie Bożym, a które to zło jest powodem zgorszenia wielu i jest wykorzystywane jako usprawiedliwienie własnej niewiary. Henryk mówi, że kiedyś był bardzo związany z Kościołem, ale teraz to się zmieniło, bo widzi w Kościele wiele zła. Katolicy uczęszczający na mszę świętą w życiu codziennym wcale nie postępują według wskazań Ewangelii. Niemały wpływ na taki stosunek do Kościoła miała jego decyzja pozostawienia w Polsce żony z dziećmi i związania się tu w Ameryce z inną kobietą. Oto inny przykład. Do jednej z gazet katoliczka zgorszona przypadkami pedofilii w Kościele pisze: w takiej sytuacji widzę tylko dwie możliwości dla katolików takich jak ja. Po pierwsze, nasze charytatywne ofiary powinniśmy przekazywać innym organizacjom. Po drugie, okazać swoje niezadowolenie poprzez opuszczenie Kościoła. Powodem takiej reakcji jest zło w Kościele oraz media, które wyolbrzymiły to zjawisko, stwarzając wrażenie, że ten problem dotyka większości duchownych, gdy tymczasem zamyka się to w liczbie zero przecinek trzy procent. Papież z bólem dostrzega ten problem, a jego słowa są pełne troski o dobro całej wspólnoty Kościoła. Oto fragment listu papieża do kapłanów na Wielki Czwartek. Ponadto w tym okresie jako kapłani jesteśmy osobiście głęboko wstrząśnięci grzechami niektórych naszych braci, którzy sprzeniewierzyli się łasce otrzymanej w sakramencie święceń, ulegając najgorszym przejawom mysterium iniquitatis, tajemnicy zła, jakie dokonuje się w świecie. Budzi to zgorszenie, a jako jego skutek pada głęboki cień podejrzenia na wszystkich innych zasłużonych kapłanów, którzy pełnią swoją posługę z uczciwością i z konsekwencją, a nierzadko z heroiczną miłością.
Po śmierci Doroty Day New York Times napisał o niej, że należała ona do największych chrześcijan dzisiejszej doby. Jako dorosła kobieta wybrała katolicyzm i do końca swego życia z pełnym poświęceniem pracowała dla najuboższych. Widziała ona także zło w Kościele, ale jej reakcja na nie była inna, aniżeli kobiety, o której pisałem powyżej. Patrzyła na zło przez pryzmat przypowieści o pszenicy i kąkolu. W swojej autobiografii pisze, że Kościół ma podwójny wymiar, boski i ludzki. Boski wymiar Kościoła stanowi Chrystus, głowa ciała. On sprawia, że Kościół staje się miejscem uświęcenia i zbawienia nawet największych grzeszników. Ludzki wymiar Kościoła stanowią ludzie i jak wszystko, co ludzkie, nie jest w pełni doskonałe. Odnosi się to zarówno do wiernych, jak i ich przewodników. W wyniku czego Kościół, pielgrzymując na ziemi, nie zawsze ukazuje oblicze Chrystusowe światu. Doroty wspomina, że zło w Kościele wypływające z jego ludzkiego wymiaru było dla niej, jako katoliczki, bolesnym doświadczeniem, ale pisze, że ludzki wymiar Kościoła sprawia, że on jest widzialny dla świata. Doroty bardzo często porównywała ludzki wymiar Kościoła do krzyża, na którym Jezus był ukrzyżowany. Krzyż jest racją, dla której Jezus stał się człowiekiem. Zstąpił na ziemię, aby nas zbawić przez swoją śmierć. Dlatego też ilekroć odnajdujemy krzyż, odnajdujemy równocześnie Chrystusa. Przypowieść o pszenicy i kąkolu mówi o rzeczywistości Królestwa Bożego, które rozwija się i potężnieje tu na ziemi. Jest w nim dobro, które na mocy Bożej obietnicy ostatecznie zwycięży. I jest zło, które wchodzi do Kościoła wraz z ludzką słabością. Dlatego Bóg nie usuwa zła, nie reaguje tak gwałtownie na zło, jak zwykł to czynić człowiek. Czekanie do żniwa, aby usunąć chwast zła, jest obrazem Bożego miłosierdzia. Zło jest wymieszane z dobrem nawet w samym człowieku. Bóg czeka, aby człowiek dojrzał do zrozumienia swojego błędu, nawrócił się i żył. Pszenicy wystarcza jeden rok, aby dojrzeć i wydać owoc. Człowiek ma na to wiele lat. Bóg czeka, a gdy człowiek nie wykorzystuje tego czasu i łaski, wtedy przychodzi nieubłagany czas żniwa, czas oddzielenia kąkolu zła od pszenicy dobra. Sąd i potępienie zostawmy Bogu, bo On najlepiej zna myśli i pragnienia człowieka. Tylko Jego sąd jest sądem doskonałej miłości, która nie pozwala, aby zaginęło najmniejsze dobro.
Autor biblijny pisze w Księdze Mądrości: Panie, nie ma prócz Ciebie Boga, co ma pieczę nad wszystkim, abyś miał dowodzić, że nie sądzisz niesprawiedliwie. Podstawą Twojej sprawiedliwości jest Twoja potęga, wszechwładza. Wszechwładza Twa sprawia, że wszystko oszczędzasz. Amen.